Što se tiče svih 10 tajni, za svaku tajnu vrijedi ovaj redoslijed.
Jeśli chodzi o 10 tajemnic, to przy ujawnieniu każdej obowiązywać będzie następujący porządek. 10 dni wcześniej będziemy wiedzieć, co ma się wydarzyć, gdzie i jak oraz jak długo będzie to trwało.
Dakle, 10 dana ćemo znati prije što se ima dogoditi, gdje i kako, koliko dugo trajati.
Dokładnie co do godziny, minuty, sekundy.
Točno, sat, minuta, sekunda i mjesto gdje.
Dowiemy się też, gdzie to się stanie.
7 dana je post i molitva, 3 dana prije ćemo moći reći što se ima dogoditi, gdje i kako.
Przez 7 dni przed ujawnieniem tajemnicy będziemy pościć i modlić się. O nadchodzącym wydarzeniu będziemy mogli poinformować na 3 dni przed.
Dakle, tako to vrijedi za sve tri tajne. Za sve tajne, za svih 10 tajni.
To się odnosi do wszystkich tajemnic, wszystkich 10 tajemnic.
Što se tiče,
Jeśli chodzi o chwilę ujawniania tajemnic,
to je trenutak kad dođe objavljenje tajni, na tom pergamenu što je Gospa Mirjani dala, gdje je opisane sve tajne, prvu tajnu ćemo samo moći nešto pogledati, pročitati.
na pergaminie, który Matka Boża dała Mirjanie, gdzie opisane są wszystkie tajemnice, będziemy mogli widzieć tylko jedną naraz, przeczytać, a potem będziemy czekać na następną.
I onda čekati sljedeću. Prve dvije tajne su opomene, upozorenje.
Pierwsze dwie tajemnice są napomnieniem, ostrzeżeniem.
Kad se one dogode, svima će biti jasno da je Gospa se tu ukazala, da su istinu govorili vidioci i da su ukazanja vezane su prve dvije za Medjugorje.
Kiedy one się zrealizują, dla wszystkich stanie się jasne, że Matka Boża tu się objawiła, że wizjonerzy mówili prawdę, że objawienia są autentyczne. Pierwsze dwie związane są z Medjugorie.
Tu se Gospa ukazala, tu se Gospa ukazuje još uvijek.
Tu objawiła się Matka Boża. Tu ciągle się objawia.
I onda će to biti opomena i upozorenje župljanima Medjugorja.
Będzie to napomnienie i ostrzeżenie dla parafian medziugorskich.
Treća tajna je tajna znaka na brdu ukazanja, tamo gdje je onaj Gospin kip.
Trzecia tajemnica to znak na górze objawień, tam gdzie znajduje się figura Matki Bożej.
To će biti velika radost, taj treći znak.
Ten znak będzie wielką radością dla wszystkich, którzy uwierzyli i którzy żyli tymi orędziami, którzy się nawracają, modlą i wychwalają Boga.
Velika radost za sve koji su povjerovali i koji žive ove poruke, koji se obraćaju i mole i Boga hvale i slave. Ja sam nekoliko puta bio na ukazanju kad je Gospa pripremala Mirjanu za te tajne, kako će biti objava njihova, onda sam vidio kako ona plače.
Kilka razy byłem obecny w czasie objawienia, gdy Matka Boża przygotowywała Mirjanę do ujawniania tajemnic. Widziałem wtedy, jak Mirjana płacze.
Sam pitao zašto plačeš, pa kad vidim djecu malu i tako krv i ostalo, ma ne smijem to kazivati, mene veže tajna.
Pytałem, dlaczego płaczesz? A ona mówiła, widzę małe dzieci albo krew, ale nie mogę o tym mówić, bo jestem związana tajemnicą.
Dakle, nekoliko puta je plakala.
Kilka razy płakała, bo nie jest łatwo oglądać jak na filmie coś, co ma się wydarzyć.
Jer nije lako gledati kao u filmu nešto što se ima dogoditi. Kada, u koje vrijeme, ne znate, to tajna.
I nie wiadomo, kiedy to nastąpi, bo to jest tajemnica.
Ali bitno je biti spreman.
Trzeba wykorzystać ten czas łaski i żyć nim.
Iskoristiti ovaj trenutak milosti, živjeti ga tako da kada to dođe, evo nas, spremni smo.
I gdy to nadejdzie, być gotowym. Czytanie Otkrivenja Svetog Ivana. Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, ujrzałem niebo nowe i ziemię nową, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły. Morza już nie ma. I miasto święte, ujrzałem nowe Jeruzalem.